Siema, siema, sorry, że tak długo się nie odzywałem, ale szybko Ci nadam relację z tego autka. Ta opcja moim zdaniem jest najlepsza, jak myślałem. Tutaj z przodu jest salonik, tak zrobić. Tu są dwa miejsca siedzące z pasami. E, stół w razie czego jest przesuwny, odchylany tutaj do góry, zawiasy, że to jest na równo zrobiony. Cyk, u góry szafeczki, dwie sztuki na graty jakieś tam od młodej. Tutaj jest bardzo dużo miejsca w tej podszybiu, w tym takiej kopul-, kopule. Tam naładujesz dużo rzeczy, ja tam przeważnie mam swoje. I teraz tutaj, czekaj, ci pokażę, to jest tak, do jazdy. A tu teraz masz taki mały salonik, obrócone są te krzesła przednie i wygląda w ten sposób, że można się chillować. Tutaj zrobiłem panel sterowania, webasto wodne, temperatura wody boilera dwieście dwadzieścia, włącza przetwornicę na samochodzie. Tu mi włącza poziom wody, ile mam na samochodzie, ile ścieki pod autem. A tu zimą włączam sobie webasto powietrzne, co grzeje mi kabinę i cały samochód. A od drugiej strony z salonu to wygląda w ten sposób, jak się tu siedzi na tym fotelu obrotowym. Cyk, tutaj jest stolik, tu jest wyjście. E, ta kuchnia troszkę zachodzi na te drzwi, bo one są niepotrzebne, żeby się tak szeroko otwierały. Tu w zupełności możesz sobie wyjść, też byś sobie tak zaprojektował, jak chcesz. U góry fajne szafeczki, też się pomieszczą jakieś. A i tutaj e, najważniejsza rzecz, bardzo ważna, z dołu tutaj pod kuchnią zrób sobie szuflady. Nie będziesz się schylał, bo tu jest dość wąsko. Jak zrobisz otwierane drzwi, fyk w tą stronę, później gdzieś tam nisko z tych wszystkich półek będziesz wyjmował, będzie kiepsko. A tutaj cyk, otwierasz, zamykasz, dostęp jest błyskawiczny, nawet ta najniższa, cyk. Tutaj też masz cyk, takie mniejsze pod zlewem. Zlew masz tutaj, jakby co to sobie go hyk, zamykasz. Zlewik, otwierasz. E, zlew jest zrobiony z takich garmażeryjnych tych z lodówki. E, tam trzydzieści złotych czy poniżej to kupił, tylko sobie wyciąłem tutaj otworek i wsadziłem wtedy już syfon e, kamperowy. Tutaj bateria zwykła, cyk, lodóweczka. Lodóweczka też bym Ci polecał zrobić zamrażareczki, bo można sobie korzystać z szufladek. Oświetlenie dolne wtedy sobie tutaj włączamy. Oświetlenie dodatkowe sobie tutaj włączamy. Jak trzeba, cyk, jest git. Tutaj też wszędzie są ledy włączane. Na dotyk, cyk, regulacja jasności. I łazieneczka, cyk. Wchodzisz do łazienki, jest kibelek.
Jest szafeczka, jest okno dachowe. Tutaj polecam mieć okno dachowe i prysznicek, cyk, cyk, wyjmujesz, grzejesz tutaj. Tutaj robisz kuponki, zrzucasz, zrzut, fyk, opróżnianie z zewnątrz. Co tu dalej? Tu mamy zasłonkę na magnesach, wtedy ją zamykamy, żeby zabezpieczyć, żeby się nie przestała woda, jak się kąpiemy, bo te drzwi standardowe nie są, wiadomo, wodoodporne. Troszkę może to przelecieć. Tu nad kuchnią też mamy jedno okno z moskitierami i z zaciemnieniem, że jak się gotuje, to wtedy para cała wychodzi z tego z zewnątrz. I tu z tyłu, tu z tyłu mamy też szafki do dziewczyn. Cyk, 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 można się spakować, bo tu i tak leżą nogi. To wtedy no nie zawadza. My mamy tutaj, to jest szerokość sto czterdzieści to łóżko. U góry młoda ma osiemdziesiąt, ale tutaj też podczas jazdy jeżdżą maty, to jest ważna rzecz, jakbyś robił taki samochód, maty grube, przednia szyba, bo najgorzej w samochodzie kamperowym w lato i w zimę. W zimę tracimy przez te szyby wszystkie tutaj yy, temperaturę, a latem mega mocno to się nagrzewa. Także grube maty samemu sobie zrobiłem, nie jakieś tam e, tanioszki, e, coś tam, i tak trzeba za to kupę pieniędzy zapłacić. Za takie maty bardzo dużo pieniędzy trzeba zapłacić, a są gorsz, gorzej wykonane niż samemu sobie wykonamy to z pianki. E, mamy przetestowane, że zimą e, bardzo, bardzo to jest skuteczne i latem też nam się to nie nagrzewa. Także taki układ samochodu bardzo Ci polecam, że tutaj jest salon i wtedy tutaj sobie możesz spokojnie siedzieć, możesz robić coś na komputerze, jakieś różne rzeczy, a z tyłu jak chcesz, nie musisz nic rozkładać, wchodzisz sobie tam, robisz kimkę, bo my w poprzek śpimy. Tutaj jest ta pierwsza część dźwigana, no jest z normalnego łóżka zrobionego tam za darmo, gdzieś znalazłem na Olixie, to Ci się dźwiga, dostęp jest do dołu, z góry młoda, a śpi, a podczas jazdy tam leżą te maty do, na przednią szybę. Wtedy jak parkujemy, to od razu je fyk stąd bierzemy, przekładamy pyk, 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 pyk. I wtedy jak chce młoda, młoda tam zazwyczaj tylko śpi wieczorem, to wskakujemy. Młoda tu ma jeszcze, tu ma jeszcze wentylator, tu ma okno. Wtedy mamy wentylatorek, cyk. Włączamy w, w jedną, w drugą stronę, wydmuch, wdmuch powietrza, żeby tutaj jest mniejsza przestrzeń, żeby to krążyło. A my z dołu mamy jeszcze tam nawiew. Tu mam guzik i włącza się nawiew i tam nadmuchuje powietrze. Ten tył jeszcze mam niewykończone, to jest tylko wyciszone, no ale działa, jeździ, jest najważniejsze. I tu żona też ma jeszcze, tu są lampki, cyk, cyk, nocne, takie tam bajery. Czujnik tlenku, o, ważna sprawa. Tutaj jakieś takie poręczne te, żeby wsadzić jakieś gadżety.
Tak to wygląda i wydaje mi się, to takie ustawienie jest bardzo dobre. Chyba nic lepszego się nie wymyśli, nie wiem, jak coś wymyślisz lepszego, to dawaj znać. Nara, piona i powodzenia, jak co to wbijaj i, i chcesz to sobie tam zobaczyć coś, to wbijaj, nara, pozdro.